Witam Was bardzo serdecznie z tej strony MRminiu z portalu ptfo.pl, a to jest kolejny odcinek z cyklu Battlefield dla opornych. Dziś jak zwykle omówimy sobie jedną z podstawowych kwestii dotyczących gry, a mianowicie rozpoczniemy małą miniserię, w której opowiadać będę o kolejnych trybach. Być może dla części z Was, tych bardziej doświadczonych, wydaje się to banalne, ale ja często dostaję pytania odnośnie tego, w jaki sposób grać, jakie klasy wybierać, jakie pojazdy i czy w ogóle ich używać w danym właśnie trybie. I dlatego postanowiłem przygotować serię filmów, w których właśnie te sprawy sobie omówimy. Dzisiaj zaczynamy od podboju. Conquest to obok szturmu jeden z dwóch klasycznych trybów serii Battlefield. Na czym polegają jego zasady? Otóż mapa rozgrywki, w zależności od jej wielkości, posiada od 3 do 7 flag. Oba zespoły startują po przeciwnych jej stronach, a ich zadaniem jest przejęcie i utrzymanie jak największej ilości z nich. Wygrywa ten zespół, któremu uda się odebrać wszystkie tikety przeciwnikowi. I tikety odbieramy poprzez zabijanie przeciwnika w ten sposób, że jeden zabity przeciwnik to jeden ticket, oraz przytrzymując większość flag. I teraz w zależności od tego, jak ta sytuacja się będzie przedstawiać, czyli kto będzie miał większość i jaką, te tikety będą spadać szybciej lub wolniej, lub też pozostawać będą mniej więcej na tym samym poziomie. I tak na przykład jeżeli na większej mapie, tej posiadającej 7 flag, zajmiemy je wszystkie, to przeciwnik będzie tracił aż około 3-4 ticketów na sekundę, co daje nam ogromną przewagę i jest dowodem na to, że w tym trybie naprawdę istotne jest to, aby rzeczywiście te flagi posiadać. Jak się jednak do tego zabrać? Jak grać, aby tą większość flag zdobyć, a potem utrzymać? Zacznijmy może od odpowiedniego wyboru klasy. Otóż ten tryb jest jednym z niewielu w Battlefieldzie, w którym praktycznie wszystkie klasy znajdą swoje miejsce, oczywiście w zależności od mapy. Skoro już przy mapach jesteśmy, to może wspomnę na początku, że całą analizę opierać będę na 10 mapach z podstawy, czyli z tej oryginalnej wersji Battlefielda, którą dostaliśmy na początku, ponieważ poradnik jest skierowany przede wszystkim do graczy początkujących, a zazwyczaj nie mają oni jeszcze dodatków, więc wszyscy będziemy wiedzieli mniej więcej, o co chodzi. A więc wracając do wyboru klas i do map. Tak jak wspomniałem na początku, każdy znajdzie sobie prawie na każdej swoje miejsce. Są oczywiście wyjątki, takie jak operacja blokada, gdzie inżynier powiedzmy nie za bardzo ma co szukać, chyba że chcemy sobie postrzelać z RPG-a do wrogów, którzy znajdują się w tych wąskich przejściach i korytarzach. Ale poza tym, jeżeli tylko odpowiednio będziemy wykorzystywać swój sprzęt i dostosujemy nasz styl gry do tego, co zastaniemy na polu bitwy, praktycznie każdy nadaje się do każdego.
Można powiedzieć wręcz, że ważniejsze od wyboru samej klasy jest dobranie odpowiedniego wyposażenia. Tak więc jeżeli na przykład zdecydujemy się grać zwiadowcą, to na mapy z dłuższymi liniami, z większymi przestrzeniami, takimi jak linia kolejowa, wroga transmisja czy też sztorm na paracelach, dobierzmy sobie karabin snajperski. Do tych z mniejszymi przestrzeniami, takimi jak powiedzmy operacja blokada, czy na przykład fabryka, jeżeli będziemy walczyć na flagach C oraz D, weźmy zamiast niego jeden z wytłumionych karabinków, do tego kulę z gadule oraz sygnalizator i dzięki temu będziemy mogli zaskakiwać przeciwnika, jednocześnie dobrze znając jego pozycję. Jeżeli ktoś miałby problemy z dobraniem odpowiedniego zestawu dla siebie, to odsyłam Was do serii Koszary, w których omówiłem ich już dość sporo i być może coś Wam szczególnie właśnie się spodoba. Tak jak wspomniałem, w dużym stopniu to właśnie mapy będą decydować o tym, na kogo się zdecydujemy, a więc powiedzmy sobie o nich nieco więcej, ponieważ jest to jeden z podstawowych elementów, który dotyczy tego typu rozgrywki. Otóż mapy podzieliłbym na dwa typy. Każda z nich jest symetryczna, zauważcie to. Oczywiście ta symetria może być w pewien sposób zaburzona przesunięciem jednej lub też drugiej flagi troszkę w lewo lub w prawo, ale mniej więcej, jeżeli znaleźlibyśmy tą oś symetrii, da się ją podzielić na pół. I teraz bardzo istotne jest to, w jaki sposób ta oś symetrii przebiega. Czy jest ona pionowa, czy jest ona pozioma. Pionowa oś symetrii buduje tak zwane mapy linearne, czyli takie, w których wszystkie flagi układają się w ciąg. Bardzo dobrym przykładem tego typu mapy jest operacja blokada. Drugim typem, troszkę bardziej urozmaiconym, ale również mapy linearnej z podstawy, jest Fabryka 311. Co jest istotne w tych mapach? Otóż bardzo istotne jest to, że one posiadają tak zwane flagi bazowe, czyli te flagi, które są najbliżej naszego respa i które będą dla nas niezwykle istotne. O tej taktyce związanej z tymi flagami powiemy sobie nieco później. Drugą sprawą, która niejako bezpośrednio wynika ze sposobu budowy tych map, jest to, że bez względu na to, jak bardzo chcielibyśmy, aby wszyscy grali taktycznie i przyczyniali się do zwycięstwa naszej drużyny, większość graczy zagra w sposób oczywisty, podąży za takim stadnym instynktem i dojdzie do takiego dużego starcia na środku mapy. Ja nie twierdzę, że taka taktyka jest zła. Jeżeli jesteśmy lepsi, jeżeli może inaczej, nasz zespół jest lepszy, to najprawdopodobniej uda nam się w ten sposób zepchać przeciwnika i uzyskać większość flag. Jeżeli jednak ta wymiana będzie trwała dłużej lub też co gorsza, przeciwnik okaże się w tej wymianie lepszy, to właśnie Obejście tych punktów, to właśnie przedostanie się na tyły przeciwnika będzie najbardziej istotne, ale o tym po raz kolejny powiemy sobie za chwilkę w taktyce. Na razie powróćmy do map i do tych z drugiej grupy, czyli do tych, których oś symetrii przebiega poziomo. I przykładem takich map może być linia kolejowa, zapora oraz sztorm na Paracelach. Tak jak możecie zauważyć, tam nie za bardzo da się wyróżnić flagi bazowe, a wszystkie one koncentrują się raczej w środku w ramach takiego okręgu, koła czy też elipsy, powodując to, że obie drużyny mają mniej więcej taki sam dostęp do każdej z nich. Oczywiście jedne są dalej od ich punktu startowego, drugie są bliżej, ale nie można powiedzieć, że w pewien sposób da się jedną z nich wyizolować lub też odciąć. Takie mapy charakteryzują się tym, że przeważnie pomiędzy punktami są większe odległości oraz na nich bardzo istotne jest dobre wykorzystanie pojazdów, o czym powiemy sobie także za chwilę. Kończąc sam temat map, powiedzmy sobie jeszcze o jednej bardzo istotnej sprawie. Otóż każda z nich, bez względu na to, czy jest ona podzielona pionowo, czy też poziomo, jeżeli chodzi o symetrię, posiada albo flagę, albo też jakąś strefę, której utrzymanie przeważnie decyduje o zwycięstwie. Tutaj po raz kolejny posłużę się przykładem. Przywołajcie sobie chociażby punkt C na Szanghaju, który znajduje się na tym wysokościowcu. Jeżeli jedna z drużyn go zajmie, ma błyskawiczny i elegancki dostęp do każdego innego punktu na mapie. Po prostu może zrespić się na punkcie C i zeskoczyć z wieżowca. Po kilku, kilkunastu sekundach jest na dowolnej fladze, mogąc ją przejmować lub też bronić. Podobna sytuacja jest z hotelem na resorcie, czyli flaga C oraz flagi A oraz B na Paracelach, ponieważ znajdują się na jednej wyspie, oraz flagi A, B, C na mapie linia kolejowa. Moim zdaniem to są trzy kluczowe flagi, jeżeli chodzi o tą mapę. Łatwo jest między nimi się poruszać, nie potrzeba do tego pojazdów, można je w łatwy sposób utrzymać. Jeżeli jakiś pojazd tam się pojawi, łatwo jest też go zniszczyć, ponieważ jest dużo zabudowań, za którymi możemy się chować i to właśnie może zadecydować o zwycięstwie w danej partii. Jeżeli chodzi natomiast o mapy z miejscami, to po raz kolejny sztandarowym przykładem będzie operacja blokada, gdzie moim zdaniem utrzymanie zimowego przejścia decyduje o wygranej. Nie posiadanie którejkolwiek z flag, oczywiście o ile nie wszyscy będziemy biegać po zimowym przejściu, a flagi zostawimy przeciwnikowi, tylko właśnie utrzymanie tej ścieżki, dzięki której całą sytuację jesteśmy w stanie kontrolować. Podobnie sprawa wygląda z dwiema wysepkami pomiędzy wyspą główną, czyli tą, na której są flagi A oraz B, oraz tymi wyspami, na których są flagi C i D na sztormie na paracelach. Jeżeli graliście w takiej rozgrywce, gdzie te dwie wyspy zajęte były przez snajperów przeciwnika, wiecie, jak ciężko jest poruszać się między tymi wyspami, a jeżeli rozłożą się tam jeszcze inżynierzy z javelinami, to praktycznie wszystkie nasze łodzie zostaną zniszczone, zanim będą mogły w jakikolwiek sposób zagrozić naszemu przeciwnikowi. Tak więc miejmy na uwadze to, aby uwzględnić te miejsca w naszym planie przed rozpoczęciem rozgrywki. A co zrobić zaraz po jej rozpoczęciu? Otóż w większości z nich, po raz kolejny poza blokadą, mamy możliwość wybrania jednego z pojazdów i może teraz o pojazdach właśnie powiedzmy. Otóż ich wykorzystanie w dużym stopniu decydować będzie o tym, czy uda nam się wygrać, czy też nie. Pamiętajmy o tym za każdym razem i starajmy się nie brać tego, w którym nie czujemy się najlepiej. Oczywiście jeżeli widzimy, że non-stop 3 czołgi stoją u nas w bazie, to jak najbardziej zdecydujmy się go użyć. Ale jeżeli widzimy, że są one rozchwytywane, albo na przykład śmigłowce są rozchwytywane, a my nie jesteśmy najlepszym pilotem, to może postarajmy się zostawić to komuś, kto poradzi sobie z tym lepiej. Druga sprawa to to, aby nie wykorzystywać pojazdów bojowych jako mobilnych taksówek i nie porzucać ich bezużytecznie, ponieważ ktoś w naszej drużynie może z nich zrobić świetny użytek. No, często zdarza się taka sytuacja, że ktoś bierze albo jeden z samolotów, albo na przykład śmigłowiec szturmowy, tylko po to, aby dostać się szybko z punktu A do punktu B, przykładowego oczywiście punktu A do punktu B, nie mówię tutaj o flagach, albo też często wykorzystywany przez snajperów, kamperów sposób na dostanie się w dalekie miejsca na skraju mapy. No, w ten sposób oczywiście w dużym stopniu osłabiamy naszą drużynę, szczególnie jeżeli dopiero zaczynamy i nie czujemy się zbyt dobrze. Być może dobrym pomysłem jest to, aby poćwiczyć sobie na poligonie. Ja sam przyznaję się, że latanie śmigłowcem, szczególnie z użyciem nowego sposobu sterowania, bo na niego się przestawiałem, uczyłem się na poligonie i dzięki temu jako tako sobie radzę. Oczywiście nie jestem w żadnym stopniu najlepszym pilotem, ale przynajmniej nie rozbiję się zaraz po starcie, co często się zdarzało też innym pilotom, z którymi miałem przyjemność w cudzysłowie latać. Trzecia sprawa odnośnie pojazdów to jest to, aby nie używać ich w tych częściach mapy, gdzie one się nie sprawdzą. Bardzo dobrym przykładem na to jest mapa Fabryka 311. Tam każda ze stron zaczyna z jednym czołgiem i z pelotką, ale nie ma sensu pchać się czołgiem na punkty C oraz D.
Obydwa zamknięte są w hangarach. Szansa na to, że wyjedziemy z tego hangaru po wjechaniu do niego, jest bardzo niewielka. Są wszelkiego rodzaju miny, C4, mogą nas ostrzelać z każdej strony, bardzo łatwo jest się tam zablokować, a wtedy praktycznie oddajemy czołg. Także lepiej jest chronić te trzy punkty, które są bliżej naszej bazy, albo przejechać te hangary i walczyć po stronie przeciwnika, w żaden sposób nie ograniczając swojej ruchomości, bo to jest największy mankament dużych pojazdów pancernych. To jeżeli nie będą miały możliwości wycofania się lub też ucieczki przed większym, zmasowanym atakiem przeciwnika. Ostatnią sprawą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o pojazdy, to jest odpowiednie wykorzystanie pojazdów, które pojawiają się na flagach. Tutaj też bardzo istotne jest to, aby poznać nieco mapy i wiedzieć, na której fladze, o ile w ogóle, pojawi się jakiś pojazd. Na przykład na fladze A na paracelach pojawia się dodatkowa łódź szturmowa, która daje ogromną przewagę. Na fladze D, z tego o ile dobrze pamiętam, na mapie wroga transmisja pojawia się śmigłowiec szturmowy, a na fladze C pojawia się pelotka, także jeżeli zajmiemy oba te punkty, będziemy mogli mieć dużą przewagę w powietrzu, szczególnie że pelotka będzie w stanie strącać samoloty przeciwnika, także to będzie jakby podwójna nasza przewaga. A więc pamiętajmy o tym, aby dobrze wykorzystywać te pojazdy oraz pamiętajmy o tym, aby nie korzystać z nich, jeżeli nie potrafimy sobie za dobrze z tym poradzić. Jeżeli ktoś chce poćwiczyć, to oczywiście zachęcam go do tego, ale jak najbardziej na poligonie. To wyjdzie na zdrowie nam oraz innym graczom, którzy nie będą się denerwować wtedy, kiedy po raz kolejny rozbijemy się pełnym śmigłowcem transportowym zaraz po starcie. A propos pojazdów, to wspomnę jeszcze o jednej bardzo istotnej sprawie, choć jest ona oczywistą oczywistością, to myślę, że należy o tym powiedzieć. Otóż nigdy, przenigdy nie oddawajmy pojazdów przeciwnikowi. Jeżeli nawet znajdziemy się w krytycznej sytuacji, w której wiemy, że zaraz zostaniemy zniszczeni, jest to lepsze rozwiązanie niż próba ucieczki, bo wtedy najprawdopodobniej i tak nas zabiją, oraz oddanie tego właśnie pojazdu przeciwnikowi. Wtedy tak długo jak nie zostanie on zniszczony, my go nie odzyskamy. A w przypadku gdyby był to powiedzmy czołg lub też jeden ze śmigłowców, to sprawa potoczyć się może już bardzo szybko i wtedy dzięki właśnie tej przewadze sprzętowej przeciwnik zakończy partię, zanim zdążymy cokolwiek z tym zrobić. Okej, przejdźmy może w tym momencie do taktyki. Teraz powiemy sobie, w jaki sposób najlepiej walczyć, w jaki sposób najlepiej się poruszać, aby być jak najbardziej efektywnym i w jak najlepszym stopniu przyczyniać się do zwycięstwa naszego zespołu. Pierwsza i podstawowa sprawa. Starajmy się grać na flagach. O ile tylko nie przemieszczamy się pomiędzy nimi oraz nie próbujemy zdobyć lub też utrzymać jednego z tych miejsc poza flagami, o których wspominałem wcześniej, starajmy się cały czas przebywać w obszarze ich przejmowania.
Dlaczego? Dlatego, że albo będziemy w ten sposób ograniczać możliwość przejmowania jej przez przeciwnika, albo też będziemy ją przejmować przeciwnikowi. Także jeżeli podejmujemy wymianę, podejmujemy walkę z przeciwnikiem, staramy się robić to właśnie w obszarze, w którym dana flaga jest przejmowana lub też broniona. I tutaj bardzo istotne jest, aby wiedzieć to, jak ten obszar się kształtuje, ponieważ dla różnych flag jest to różna odległość i nie chodzi tutaj tylko o odległość w poziomie, ale także w pionie, czyli w trójwymiarze. Te miejsca, w których możemy przejmować flagę, są różne. Drugą sprawą jest to, aby nie przejmować flag w miejscach oczywistych, czyli w tych znanych i lubianych, gdzie najczęściej lubią chować się gracze, którzy chcą przejąć daną flagę, ponieważ to będzie pierwsze miejsce, w które polecą granaty albo w które przeciwnik zacznie strzelać, kiedy tylko zobaczy, że ktoś na tej fladze się znajduje. Nie zalecałbym pozostawania non-stop w ruchu, ponieważ wtedy łatwo będziemy zauważeni, ale postarajmy się być może zaskoczyć przeciwnika, ukrywając się w mniej oczywistym miejscu lub też właśnie obserwując to miejsce, w którym on będzie się spodziewał, że my będziemy. To jest chyba najlepszy sposób, oczywiście wymaga to dużego doświadczenia, dużej znajomości flag i całej topografii terenu, ale to może dać naprawdę, naprawdę bardzo dobry efekt. Druga sprawa to jest umiejętne korzystanie z informacji, którą przekazuje nam sama gra, czyli pojawienie się oraz sposób poruszania się pasku postępu pokazującego, czy flagę przejmujemy, czy tracimy. Jeżeli jesteśmy sami na fladze, która jest nasza i mamy podejrzenia co do tego, że ktoś z przeciwników może się na tej fladze także znajdować, a widzimy, że pasek się nie przesuwa, to znaczy, że jest maksymalnie jeden. Co wtedy możemy zrobić? Wycofać się na chwilę ze strefy i zobaczyć, czy flagę będziemy tracić. Jeżeli będziemy ją tracić, wtedy na 100% jest tam jeden z przeciwników i możemy rozpocząć poszukiwania. Dodatkową informacją jest to, że pasek będzie się przesuwał w dół, czyli flagę będziemy tracić, jeżeli przeciwników będzie przynajmniej jednego więcej niż nas, czyli jeżeli jest nas dwóch, trzech, widzimy albo naszych sojuszników na minimapie, albo kontaktujemy się ze składem i wiemy, że w pobliżu flagi jest dwóch, trzech naszych żołnierzy, a pomimo to flagę tracimy, to znaczy, że siły wroga są przeważające, tak więc trzeba wzmożyć swoją czujność. W ogóle szybkość przesuwania się paska także świadczy o tym, ile tych żołnierzy jest oraz doświadczeni gracze będą potrafili przewidzieć lub też estymować, ile tych graczy więcej jest. Tak jak mówię, to wszystko przyjdzie z doświadczeniem, ale nauczmy się z tego korzystać i zwracajmy na to dużą uwagę.
Kolejną sprawą, na którą uwagę powinniśmy zwrócić, to jest to, o czym wspominałem już wcześniej, czyli utrzymanie oraz odbieranie flag bazowych. Co nam to daje? Po pierwsze, zabezpieczenie naszych tyłów to jest zawsze istotna sprawa, jeżeli chodzi o takie mapy, które są linearne, a po drugie odebranie tej flagi przeciwnikowi, raz, że podkopuje jego morale i to znacznie podkopuje jego morale, to jeszcze dodatkowo daje nam możliwość oskrzydlania go i atakowania z dwóch frontów flagi, które znajdują się w środku. To chyba nawet początkująca osoba rozumie i wie, jakie taktyczne znaczenie ma takie zagranie, tak więc postarajmy się do tego dążyć, a w dużym stopniu może to przyczynić się do naszej wygranej. Kolejna sprawa to jest decyzja o tym, na jakim wycinku mapy chcemy grać. Szczególnie w przypadku map dużych, to co już wspominałem wcześniej, mapy takie jak parcele czy linia kolejowa, czy też strefa powodziowa, to są mapy, w których poruszanie się pomiędzy punktami odległymi nie jest tak proste. A więc warto dostosować swoje uzbrojenie, swoje wyposażenie żołnierza i swoją taktykę do tego, aby trzymać dany fragment mapy, dwie, trzy flagi maksimum, które znajdują się blisko siebie i do których będziemy w pewien sposób dostosowani. Czyli możemy sobie wziąć na przykład żołnierza klasy szturmowca z apteczką, z defibrylatorem, umówić się z kilkoma znajomymi i trzymać flagi B oraz C na strefie powodziowej, czy też C oraz D na mapie fabryka. Równie dobrze możemy wziąć grupę inżynierów i utrzymywać flagi A, B oraz C na mapie linia kolejowa, gdzie w łatwy sposób będziemy mogli eliminować wszelkiego rodzaju czołgi oraz pojazdy latające przeciwnika, które chciałyby nam te flagi odebrać. Tam, tak jak wspominałem, mamy dużo, dużo zabudowań, w których będziemy mogli się chować i w łatwy sposób atakować i niszczyć takie duże cele. Tak więc pamiętajmy o tym, nie zawsze musimy latać po całej mapie i bronić wszystkich punktów, ponieważ oczywiście sami nie będziemy w stanie tego zrobić, nawet w ramach składu najprawdopodobniej nie będziemy w stanie tego zrobić, a też nie wszystkie flagi musimy mieć, aby daną rozgrywkę wygrać. Tutaj przechodzimy do kolejnego bardzo istotnego elementu, czyli poruszania się pomiędzy flagami. Staramy się robić to w sposób nieoczywisty. Co przez to rozumiem? Chodzi mi o to, aby nie biec na wprost z flagi A do B, szczególnie jeżeli jest tam otwarta przestrzeń, tylko poruszać się w taki sposób, aby ewentualnie flankować przeciwnika, który na tej fladze się znajduje, oraz nie dawać mu oczywistej wskazówki, z której strony nadbiegniemy. To jest podstawowy błąd początkujących graczy, którzy chcą się jak najszybciej przemieścić z punktu A do punktu B i przez to stają się bardzo oczywistym celem.
Na końcu przypomnę jeszcze o tym, aby pamiętać o wykorzystaniu pełnego potencjału swojej klasy, klasy naszego żołnierza oraz gadżetów. I tutaj istotne jest także to, aby nauczyć się, szczególnie na tych większych mapach albo bardziej skomplikowanych mapach, które mają powiedzmy przestrzenie otwarte, które mają pojazdy, ale które też mają przestrzenie zamknięte. Tutaj po raz kolejny bardzo dobrym przykładem jest mapa fabryka albo mapa strefa powodziowa, aby nie bać się zmiany klasy, czyli nie fiksować się na punkcie takim, że na przykład dzisiaj gram wsparciem albo teraz gram wsparciem. Oczywiście, jeżeli nie próbujemy czegoś sobie odblokować, jeżeli mamy wolną grę, w której chcemy po prostu jak najlepiej wypaść, to czasami warto jest zmienić tą klasę, ponieważ w danej sytuacji może być potrzebny medyk do utrzymania, załóżmy, punktów blisko siebie, a w następnym fragmencie bardziej przydatny będzie inżynier, ponieważ pojawi się większa ilość pojazdów przeciwnika. Także tak jak za każdym razem starajmy się być fleksybilni, starajmy się dostosowywać do warunków na polu bitwy, bo te drobne rzeczy mogą właśnie decydować o wygranej i nie tylko nasze umiejętności, nie tylko taktyka, nie tylko szczęście, ale także odpowiednie dostosowanie się do tego, co prezentują nie tylko przeciwnicy, ale także gracze naszego składu, może doprowadzić nas do zwycięstwa. W ten sposób powoli zmierzamy do końca pierwszego spotkania z tego cyklu, czyli omówiliśmy sobie podstawy podboju. Jeżeli macie jakieś swoje uwagi, które chcielibyście przekazać kolegom i koleżankom, którzy dopiero zaczynają, nie krępujcie się i zostawcie je w komentarzach. Czekam także na wasze opinie odnośnie moich rad. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych, a ja tymczasem odmeldowuję się. Mówił do was jak zawsze Miniu z ptfo.pl.